Trzeci sezon Powstania Smoków już niedługo, bo tak naprawdę na wiosnę, a mimo to dalej nie dostaliśmy żadnych nowych zapowiedzi, żadnych nowych informacji, a nawet nie ukazał nam się jeszcze zwiastun czy same shorty, które poprzedzają sezon trzeci, co może być lekko niepokojące, ponieważ w poprzednim roku o tej porze już takie rzeczy były. I żeby nie było, że nie sprecyzowałem, nie chodzi mi o rzeczy typu zwiastun samego sezonu, bo do tego jeszcze trochę czasu, to zapewne pojawi się dopiero gdzieś początkiem marca, ja zakładam, bo sam sezon powinien pojawić się końcówka marca, początek kwietnia, a przynajmniej tak to jest planowane, więc mniej więcej na początku marca, ewentualnie pod koniec lutego sam oficjalny zwiastun pojawić się powinien, a uprzednio miesiąc wcześniej teaser, co oznacza, że jeszcze w tym miesiącu, jeszcze w styczniu, gdzieś pod koniec powinniśmy go zobaczyć. Jednakże zanim to nastąpi, musimy zobaczyć jeszcze nowe shorty, które poprzedzają sezon trzeci, a jeszcze przed tymi shortami ich zwiastun, o którym ani widu, ani słychu. Tak samo opisów tych shortów jeszcze nie ma, a przypomnę, że rok temu, już 2 stycznia, takie rzeczy były. Był zwiastun, no i już te pierwsze odcinki o tej porze, jak mamy teraz, się pojawiały, co może być lekko niepokojące. Same shorty, jak pamiętam, były gotowe jeszcze w poprzednim roku, bo tam nawet był chyba podkładany głos Ronina, taka informacja się pojawiła. W każdym razie ten dubbing był skończony już dawno, dawno temu, więc dziwi mnie, czemu jeszcze my nie mamy żadnych informacji na ten temat, ani zwiastuna, ani jakiejkolwiek zapowiedzi, po prostu nic. LEGO milczy, a my musimy czekać i głowić się, czy będzie może pierwszy sezon, czy pierwsze shorty, chociaż to jest raczej oczywista rzecz, że pierwsze powinny pojawić się shorty, jednak ich opóźnienie może opóźniać również sam cały trzeci sezon, czego byśmy raczej nie chcieli. Z czego to wszystko wynika, nie mam pojęcia, tym bardziej, że te rzeczy no zapewne są już dawno, dawno temu skończone, ale no marketing firmy duńskiej tej klocków jest bardzo dziwny, powiedzmy sobie wprost, to nie jest dobry marketing, uwalili sobie sami dwie serie jak Dreams i Monkie Kida, <laughs> więc no sorry, ale powinni zmienić ludzi od marketingu, a pomijając ten fakt, no to pojęcia nie mam, kiedy te rzeczy się pojawią.